W nim nasza historia zaczęła się, a zanim skończyła się. I to z twojej winy. Duży i zarazem mały, otoczony krzakami, a trawy rosną. Kwiaty dawały plony, lecz teraz, gdy za drewnianym domkiem powiedziałeś lubię cię, to było bezczelne. Gdy za drewnianym domkiem obiecałeś szczerość, to teraz widzę, że było to gówno warte. Za drewnianym domkiem, za drewnianym domkiem. Stał i był ruszany przez nas. Kiedyś tętnił życiem. Okna przemieszczały się same, a drzwi otwierały się. Zaś twoje meble oddawały mi hołd. Teraz wiem, że było to fałszywe, zaś teraz. Gdy za drewnianym domkiem powiedziałeś lubię cię, to było bezczelne. Gdy za drewnianym domkiem obiecałeś szczerość, to teraz widzę, że było to gówno warte. Za drewnianym domkiem, za drewnianym domkiem. Dbałem o niego, dawałem mu wody, czuł się spokojnie. Był szczęśliwy, że tu jest, a dach stał się nowy. Ty jednak zwaliłeś go i gdy za drewnianym domkiem powiedziałeś lubię cię, to było bezczelne. Gdy za drewnianym domkiem obiecałeś szczerość, to teraz widzę, że było to gówno warte. Za drewnianym domkiem, za drewnianym domkiem.